Natrafiłem na Audi A sześć dwa tysiące dziewiętnaście, sto sześćdziesiąt dwa tysiące przebiegu od pierwszego właściciela za, e, dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. Jest to diesel dwustuczterokonny i powiedzmy, że autko na pierwszy rzut oka wygląda ok. Jest to całkiem dobra cena, bym powiedział, bo takie audiczki kosztują często po trzydzieści tysięcy euro. Oczywiście mamy tutaj zwykły, zwykły, w sensie nie mamy virtual cockpit, mamy tutaj zwykły zegar. Mamy tutaj dość, powiedzmy, normalne fotele, zwykłą kierownicę, ale jest to dalej A sześć, która notabene na pewno będzie fajnie jeździć. E, zwykłe światła, czarna. No i wygląda całkiem ok, powiem szczerze. Także taka ciekawostka. A sześć za dwadzieścia trzy tysiące euro z dwa tysiące dziewiętnastego roku to jest właśnie ta C siedem. I ma szybę oryginalną z przodu. Bez panoramy żadnej. Także wygląda całkiem ok. Mamy rocznik opon łatwo. dwudziesty trzeci. To ma z tyłu już opony zmieniane. Z przodu też. Być może ciekawe autko w dobrej cenie. Jakbyście takiego szukali albo podobnego, to możecie się do nas zgłosić. Tu mamy też dwadzieścia jeden tysięcy za Audi A trzy dwa zero T D I. No jest tutaj troszkę tych samochodów. Te Audi też wygląda na nowsze. Jeżeli szukacie auta z Niemiec, to zapraszam do kontaktu.